Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Zagramy sobie w Shakes and Fidget. Na sam początek myślę, że będę wam opowiadać mniej więcej, co się dzieje i gdzieś tam będę po prostu atakować ludzi na arenie. Dobra, w każdym bądź razie chcę wam powiedzieć tak, dlaczego mamy mniej grzybów i mniej kasy niż po jednym dniu zazwyczaj mamy. Otóż dlatego, że chciałem nagrać dla was ten odcinek w nocy, żeby zdobyć sobie tego pupila. Żeby sobie tego pupila zdobyć. Ale się nie udało, bo nastawiłem tutaj wartę na pół godziny, spoko, w sensie na 24, tak jakby, znaczy na godzinę 30, o tak, że 30 minut, nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu 30 minut po 24. Więc chciałem na taką godzinę nastawić i nastawiłem wartę, ale w trakcie czekania zasnąłem. W trakcie czekania zasnąłem, więc niestety się nie udało. Mniej grzybów mamy dlatego, bo kasę już wiecie dlaczego, ale grzybów, dlaczego mamy mniej grzybów? Mniej grzybów mamy dlatego, że jak możecie zauważyć, tutaj wszystko zrobiłem i rozmontowanie wczoraj właśnie robiłem. W trakcie, gdy kupiłem jedną rzecz do rozmontowania, pojawił się w gabinecie magii eliksir żywotności. Zakupiłem go za 15 grzybów, przez to mamy jeszcze na więcej dni ten eliksir żywotności. No te eliksiry to są tak naprawdę najlepsze eliksiry w grze, więc myślę, że było warto. Pupile są tutaj nakarmione, a jak chodzi o dyrektora ABWW, to sprawa wygląda następująco. Zakręciłem kołem, dostaliśmy no łącznie właśnie to 6 grzybów nam zostało, bo tam chyba dwa razy grzyby wypadły tylko, więc jak najbardziej spoko. I co? No i myślę, że możemy zaczynać. Mam nadzieję, że dzisiaj dropnie nam trochę tych grzybów z karczmy, żebyśmy mogli po prostu dopić 10 piw. I tak, na razie chcę zobaczyć pupile. Co możemy dzisiaj zrobić? Tego nie możemy. Dobra, albo nie, najpierw sobie zrobimy tak. Mamy wszystkie pupile nakarmione, to zaatakujmy inne pupile. No tu niestety przegraliśmy. Tutaj raczej nie wygramy, ale tutaj powinniśmy. Więc sobie zobaczmy. No tutaj ładnie nam idzie i raczej to wygramy. Wygraliśmy, odblokowaliśmy kolejnego pupila. Idealnie w letnie dni zawsze się przyda, więc jest spoko. I No, nawet chyba wybrałem najlepszego, jakiego mogłem. Bo tylko go byśmy mogli odblokować dzisiaj. Więc dobra, jest zrobione. Tutaj mamy stajnię, tak. I będziemy dzisiaj, myślę, że bardziej się skupiać na polowaniu na pupile. Czyli znajdziemy sobie, postaramy się przynajmniej znaleźć tego pupila, także tego pupila i jeszcze, czy będzie jeszcze jakiś jeden pupil? Nie, nie będzie. No to po prostu te dwa pupile myślę, że spróbujemy sobie odnaleźć i z tej racji wybieramy misję, która zużywa mniej awanturniczości, nie? Więc dobra, mamy tutaj to tak zrobione. Wybierzmy sobie kryształy oczywiście, bo ich <laughs> bardzo potrzebujemy, nie ukrywając. Dobra, tak, myślę, że tak, jeszcze sobie jakąś nagrodę zawsze zdobędziemy. Niby nie trzy gwiazdki, ale też jest spoko. No w miarę dużo tych nagród. Dobra, wybierzmy sobie od razu ostatnią, znaczy ostatnią, następną. I zaraz zobaczymy, co dalej. Dobra, tak, tak, tak. Jest połowa, zabij go, kryształy i sprawdźmy, co tutaj dostaliśmy ciekawego. No jest to gorsze, jest to gorsze i jest to gorsze, więc, ale dużo kryształów daje, więc nie jest to złe. I dajmy to od razu do kowala. On potrzebował pasów, nie? A nie, amuletu ona potrzebowała, znaczy się. No dobra, ale mówi się trudno, bardziej teraz nas obchodzi kowal, a nie wiedźma, nie? Więc na razie niech się inni na tym skupiają. Ja niestety muszę to odpuścić. I jeszcze co wam chcę pokazać, to właśnie naszą twierdzę. Naszą twierdzę przede wszystkim chcę wam pokazać. I zaatakujemy sobie w tym czasie, myślę, że paru przeciwników, parę twierdz naszymi żołnierzami, co nam zostali. No na razie dużo przeciwników jesteśmy w stanie pokonać, więc jest jak najbardziej spoko. Teraz tak, no tu przegraliśmy, dobra, to pomiń. No i bo jedno zawsze można za darmo pomijać za co 5 minut. I teraz słuchajcie, co tu się zmieniło? No mamy dalej to na 10 poziomie, bla, bla, bla. Ale tak, z racji, że kopalnia klejnotów jeszcze się robi, w sensie szuka klejnotu, to ja stwierdziłem, że jak skończyło nam się tu robić skarbiec i akademia skończyła nam się na 10 robić, chyba akademia, to stwierdziłem, że skoro dalej się szukają klejnoty, to nie będę marnować czasu i już się coś może budować, tak? Więc ulepszyłem naszą chatę drwala. Była na poziomie trzecim, teraz jest na poziomie czwartym, tak samo jak kamieniołom, więc równo z nimi. Może kamieniołom w sumie Bardziej będziemy potrzebować później ulepszyć, to już nie będzie tak chyba równo, bo mi się wydaje, bo jednak no tych kamieni nam często brakuje, a drewna to jeszcze chyba ani razu nam nie zabrakło, a jak zabrakło, to raz dwa im zdobyliśmy, więc no bo więcej drewna po prostu dropi z jakichś ataków i po prostu mamy mniej. No i też więcej właśnie tutaj widać tego drewna jest zbierane, nie? Więc tutaj no ulepszyliśmy to sobie na czwarty poziom. I teraz jeszcze robię kuźnię na piąty poziom, z czwartego poziomu na piąty, więc z tej kuźni później, bo to się zrobi w tą godzinę 17, więc w każdym razie szybciej od kopalni klejnotów. Ulepszymy na pewno sobie właśnie tych rycerzy, się tam rycerzy, żołnierzy, tak? No, żołnierzy, łuczników i magów, więc ich sobie ulepszymy, bo będziemy dzięki tej kuźni mogli ich na wyższy poziom ulepszyć. A następnie zostanie nam trochę czasu, więc postaram się, myślę, że coś zrobić z fortecą. I jeszcze nam zostanie trochę czasu, więc albo pójdę na koszary, albo pójdę na wieżę magów. Jeszcze zobaczę, bo jednak ci magowie na wyższym poziomie wiem, że raczej będą potężni, ale chyba bardziej pójdę póki co na koszary. Po prostu zobaczę, jak będzie po ulepszeniu sytuacja wyglądać z materiałami, więc raczej pójdę na koszary. To się jeszcze zobaczy i wtedy zrobimy właśnie tą kopalnię na 10, nie? I jeżeli zrobimy już kopalnię na 10, no to już klasycznie, tak jak wam mówiłem, że będzie znowu wracamy do normalności, czyli nie jakieś kuźnie, jakieś koszary, jakieś fortece, czy tam jak się to nazywa, fortyfikacje, wieże magów i tak dalej. Nie, po prostu, no i chaty drewna, tylko po prostu tu będzie na 11 ulepszona twierdza, kwater robotników na 11, kopalnię klejnotów na 11, skarbiec na 11, akademia na 11. I myślę, że w takiej kolejności mniej więcej sobie będziemy robić. Tylko nie jestem pewien, czy zaczniemy od kopalni, czy od skarbca. Chyba jednak raczej od skarbca, bo no tego miejsca w ekwipunku niby teraz mamy dużo, ale już nieraz byliśmy świadkiem, że nam brakowało, nie? Więc gdzieś tam tak zrobimy. I dobra, myślę, że to jak chodzi o to, to wszystko. Straciliśmy trochę właśnie wytrzymałości. Straciliśmy trochę wytrzymałości chyba przez jakąś podmiankę. Bodajże tą. A nie. Dobra, bo tu był kryształ na właśnie tą wytrzymałość. I wbrew pozorom był on dobry. Niby gorszy od tego, ale był i tak dobry. Tylko problem jest w tym, że mieliśmy najlepszy w sumie dotychczas kryształ na zręczność, a jednak ta zręczność jest niby tylko trochę, ale jest lepsza i dla nas ważniejsza. Więc zdecydowałem się na podmienienie tej zręczności tutaj co była na wytrzymałość. Tym bardziej, że ta wytrzymałość jest lepsza, nie? W sensie na wyższym, więcej ten kryształ daje, o tak. No, tylko teraz pojawia się problem, a mianowicie taki, że ja jak tak patrzę, to wcale nam to aż tyle tej zręczności nie ulepszyło i nie wiem, czy to był dobry wybór, moi drodzy, nie wiem, czy to był dobry wybór. W każdym bądź razie pójdziemy sobie, myślę, że jeszcze z 3 razy w to dzisiaj, dokładnie tak. Albo nie, za całość teraz pójdziemy tutaj. Zobaczymy, ile nam to będzie zabierać i tak dalej. Ile będziemy mieć na końcu po wszystkich misjach i będziemy ulepszać szczęście, bo tego szczęścia też mamy mało, a będzie nam ono się zaraz przydawać, nie? Bardzo będzie nam potrzebne w sensie za jakiś czas, więc je sobie zrobimy. Dobra, tutaj mamy wszystko, arenę zrobiliśmy, no i lecimy dalej z karczmą, bo już się zrobiła, nie? Podczas mojego gadania, więc zawsze sobie jedną klepsydrę zaoszczędziłem. Dobra, 37, więc no niby tylko dwie gwiazdki, ale jednocześnie aż. No i udało się już zdobyć pierwszego pupila. Pierwszego pupila i dostaliśmy tutaj już pupila i mamy, wydaje mi, dobra, zaryzykujmy, pójdźmy na skrzynię. Wydaje mi się, że to będą 3 gwiazdki. Są 3 gwiazdki plus skrzynia, więc bardzo dobra misja. Dostaliśmy właśnie trochę kryształów i jeszcze pupilka, więc spoczko. Jest jak najbardziej na plus. Jest jak najbardziej na plus. Dobra, pójdźmy w sumie na dół. Na dół myślę, że pójdziemy. Tu tak, żeby było zawsze więcej punktów. No i daj mi tą wiedźmę, nie? Której potrzebujemy. Dobra, jest pierwszy grzybek, więc jest spoko, jak najbardziej na plus. Dobra, zdobyliśmy wiedźmę. Mamy już maksa i no by się przydał jakiś klucz ze skrzynką, ale niestety się nie udało. Ale nie będę narzekać, no bo dosyć dużo kryształów, grzyb, na którym nam bardzo zależy i dużo złota, nie? I XP, więc jak najbardziej spoko. Dobra, wypijmy sobie jeszcze 5 piw. I teraz mam nadzieję, że wypadną nam jeszcze 2 grzyby, nie? Bo będzie to nam bardzo gdzieś potrzebne.
Przepraszam za hałas, jeżeli słychać, mój brat się wziął za odkurzanie. Dobra. Mamy jeszcze jednego grzyba, więc bardzo fajnie. I już myślę, że będzie spoko, bo potrzebujemy jeszcze tylko jednego grzybka do pełni szczęścia, nie? Jeszcze tylko jednego grzybka do pełni szczęścia. Musimy wybrać niestety z wyższą awanturniczością. Mówię niestety, bo wtedy jest chyba mniejsza szansa, o ile się nie mylę, na te grzyby, ale dlatego, że dostaniemy sobie dzięki temu już pewne jajeczko, pewnego kolejnego pupilka, więc będzie spoko. Dobra, zrobimy sobie tak, tak i tak. Czy mi to dało? Dało. 3 gwiazdki. No i super. 133 poziom wbity, więc jest spoko. I dobra, tu jeszcze 4 minuty, więc spoko. Lochy sobie zrobimy na sam koniec, nie? Tak jak zwykle w sumie. Tak jak zwykle. No i nie będziemy tych lochów już też klikać, tak jak wam mówiłem, bo po pierwsze primo to nie mamy za co, a po drugie primo no to jesteśmy za, znaczy no mamy za mały procent szans, jesteśmy po prostu za słabi póki co, żeby tego jednego bossa z tych lochów pokonać. No niestety nie wyszło, ale zawsze dwie gwiazdki. Jeden głupi błąd zrobiłem też, fakt. No i dobra, i teraz tylko żeby wypadł mi jeden grzybek, nie? To by było naprawdę super. To by było naprawdę super, bo bez tego grzyba no to nie mamy zrobione maksa, a z grzybem mamy, więc by się naprawdę przydał. Dobra, i chyba nie będzie nawet dwóch gwiazdek. No właśnie, jest tylko jedna gwiazdka niestety, ale może jeszcze się uda zdobyć tego potrzebnego nam grzybka. Dobra, tutaj dostaliśmy tak. No znajdź mi tylko tą czarownicę też, której potrzebuję. Dobra, dziękuję. I jest... Kurde no. A nie, dobra, nie zabrakło nam jednego punktu. Dobra, udało się. I finałowa misja chyba, albo przedfinałowa, z pytaniem, czy się zakończy ten dzień szczęśliwy, bo będziemy mieć całą karczmę zrobioną, czy nie za bardzo. No potrzebujemy bardziej tych kryształów zdecydowanie. Dobra, tutaj tak, pójdźmy tu tak, tak i mamy 24, znaczy 34. No zawsze dwie gwiazdki, mogło być lepiej, ale też mogło być gorzej. Dobra, jeszcze mamy coś dla misji codziennej, więc spoczko. I pytanie, czy się uda zdobyć tego grzyba w tej misji? No, od tego będzie bardzo dużo dzisiaj zależeć. Dobra, mamy tak zrobione, tak.
No i proszę cię, niech dropnie grzybek. To będę bardzo szczęśliwy. I no niestety się nie udało dzisiaj całej, no ale prawie, nie? Prawie. Jedno piwo brakowało. Dobra. Myślę, że tak do 300 max to zrobimy. Bo chcę, o dobra, albo nie. Zróbmy tak. Bo, albo dobra, chociaż jedno to jest. Bo mamy już 1 900 000, więc spoko, tylko 100 tysięcy mniej, 100 tysięcy mniej około, no więcej zawsze, ale bo było tam ponad zawsze coś tam niż było życia, nie? Było to 2 miliony 100 chyba, a mamy 1902, więc jest spoko. No i mamy już dużo szczęścia w miarę ulepszone, więc spoko. Dobra, to jest wytrzymałość, to jest gorsze, to jest ewidentnie też gorsze i to jest gorsze, więc pójdzie dzisiaj wszystko na rozmontowanie. Dobra, jest. Zgromadziliśmy 10 tysięcy, dostaliśmy osiągnięcie, więc jak najbardziej spoko. I czego my jeszcze potrzebujemy? Na razie nic. Na razie nic, więc na razie jest spoko. I pójdziemy sobie na, myślę, że lochy. Pójdziemy sobie na te lochy i zobaczmy, czy nam się uda. Oby się udało. Trzymam za to bardzo mocno w kciuki, bo no idzie w miarę dobrze. Jakby tak jeden ształ. Widać, że już jest bardziej do przeklikania, bo jednego ształu nam zabrakło, ale nie mamy niestety grzybów, żeby to zrobić. Ba, nawet nie mamy grzybów, żeby zdobyć tutaj karczmę, nie? Więc niestety minus. Więc niestety minus. Ale ja wam pokażę właśnie tą stronę, o której wam zawsze mówię. Do logowania się codziennego w Shakesie. Właśnie do logowania się, jeżeli chcecie mieć tańsze grzyby, bo to jest bardzo możliwe, że no niestety nie. Dopiero za 2 dni będę mógł odebrać tego jednego darmowego grzyba, nie? Niby tylko jeden, a jednocześnie aż. No widzicie, czasami tak bywa. Czasami tak bywa. No dobra, w każdym bądź razie myślę, że dzień w miarę zakończony pozytywnie. Normalnie bym jeszcze zakupił to szczęście, ale myślę, że się nie opłaca, bo po prostu tego szczęścia teraz nie potrzebujemy. Mamy duże eliksiry i już mieliśmy to szczęście, więc będziemy się dobre eliksiry, więc będziemy po prostu kupować właśnie takie eliksiry, jakie tutaj są. Będzie to, myślę, że najlepsze zestawienie, a to szczęście sobie będziemy zostawiać. Więc dobra, ustawię tutaj sobie, nie wiem, tak gdzieś do 22.
Ustawię tutaj sobie do 22. Zaatakujemy sobie tego przeciwnika w tym czasie. Dobra, poszło w miarę ok. I myślę, że to by było na tyle. Myślę, że to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Siemanero, cześć.